Cześć siemanko, z tej strony Miss Aga i dzisiaj odwiedziła mnie Viki Gabor!
Hej!
Cześć! I razem, słuchajcie, na Disney Channel będziemy szykowały kreacje związane z serialem BIA.
Tak, więc trzymajcie kciuki.
Chodźmy, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Ja, ile rzeczy!
Wow! Hmm. Wow, patrz na to.
Ale żeś wynalazła!
No, super to jest.
Przecież to jest świetne! Taka może żółta dla ciebie? Różowe czy fioletowe?
Ale super!
Czaderskie marynarki!
O, to jest fajne.
Wow, ale czad. Na pewno dla mnie jakiś płaszcz.
<gasps> Patrz, a to?
Jak chcesz, to to ubieraj, ale ja ubieram to. Nie no, ta by do ciebie pasowała.
Nie.
Tak.
A co byś powiedziała na to?
Jakbyśmy się w to przybrały, na pewno niezła beka.
Takie siostry, nie?
Myślę, że spróbujemy.
Ojej, no dobra.
<laughs> Teraz zobaczycie, jakie stylizacje dla was przygotowałyśmy.
Koniecznie!
I jak, Viki, podobało ci się?
Było super!
No to świetnie! <laughs> Papatki, moi drodzy!
Oglądaj serial BIA od poniedziałku do piątku o siedemnastej trzydzieści w Disney Channel.